Sardynki tańsze. Pan Stanisław Pietruszka, przysięgły kawaler w wieku lat 46, zaczął nagle odczuwać ciężar samotności. Zwierzył się więc z tą troską znajomemu swemu, panu Alojzemu Biskupskiemu, człowiekowi, który z niejednego pieca chleb jadł. Pan Biskupski pomyślał chwilę i rzekł. Rzeczywiście, poniekąd mężczyzna żonaty swoją wygodę ma, co pod względem wiktu, przepierki i, jak to mówią, świadomego obrządku. A taki kawaler lata jak kot z pęcherzem po mieście, ni tu dom, ni tu chałupa. Obsiarpany, guzika nie ma mu kto przyszyć. W mieszkaniu także samo, brudy choleryczne. I samotność. Pyska nie masz pan do kogo otworzyć, dodał ze łzą w oku wzruszony swoją dolą pan Pietruszka. Faktycznie, ale z drugiej znowu strony przyjemnie jest wrócić do domu o 3 rano schlany, zbradziażony i mordobicia od ślubnej małżonki nie otrzymać. Nie każdy mężczyzna pozwoli ukochanej kobiecie po głowie się lać. No tak, ale na sztorcowanie nie ma rady. Każda żona swoją przemowę ma i musisz pan słuchać. Chyba tak zrobić jak ten szewc z Targówka, co przed wojną małżonki Jaśkiem udusił, za to, że mu pierwszy sen przerwała, kiedy zmęczony do domu przyszedł. Ona na brudnie spoczywa, a on dychę mamra zarobił. W taki sposób widzę, że małżeński stan nie dla mnie. Już lepszy pies. Jego prawo człowieka najwierniejszym przyjacielem być. Bywają psy cwańsze od ludzi. Taki domu przypilnuje, służy i przez laskę skacze. Czy goście przyjdą, czy na spacer z niem pan wyjdziesz? Wszędzie zaszczyt masz. Tylko że drań wlizie pod łóżko i szczeka. No i wściec się można. Czytałem w kurierze, że w Ameryce jeden pies 120 osób pogryzł. Powściekali się potem wszyscy, co do jednego. Już kot pewniejszy. Wiadomo, i ładne to cholera, mordeczkie ma takie sympatyczne, tylko oczy fałszywe. I po kątach paskudzi. Było zdarzenie, że kot księdza zagryzł za to, że chrapał. Trafiają się dranie między kotami. Dla człowieka nerwowego najlepsza złota rybka. Faktycznie, rybka nie szczeka. Kupujesz pan sobie okrągły słój, naliwasz wody, parę kamieni na dno, trochę rzęsy, czyli też jakaś roślinność. Wpuszcza się 3 duże złote rybki i godzinami możesz pan obserwować. Cichutkie to, czystą wodą żyje i żadnego ekspensu nie sprawia. Ale drogie. Jedna sztuka w modnym japońskim fasonie do setki może kosztować. Co pan mówisz? To sardynki już tańsze. Cała puszka 2-3 złote. No, to może każemy dać. Można. Cała powyższa rozmowa toczyła się w barze na Kamionku. Panowie otrzymali wkrótce dużą puszkę portugalskich sardynek i odpowiednią ilość wódki. Bardzo byli zadowoleni ze sprawunku, ale się okazało, że ostatnia rybka była uszkodzona. Wobec czego przewrócili bufet i połamali grającą szafę.
Sąd skazał ich za to na 2 tygodnie aresztu i 50 zł zwrotu strat. Pan Pietruszka po wysłuchaniu wyroku pocieszał się, że mogło być gorzej, bo małżeństwo jest aresztem, który trwa nieraz całe życie i kosztuje moc pieniędzy. Sardynki w każdym razie tańsze.